Cześć! Z tej strony Wojciech i witam Was w kolejnym odcinku programu Update. Dzisiaj, moi drodzy widzowie, wracamy do starego, dobrego i lubianego przez Was tematu, czyli do Pokemon Go. To już trzeci odcinek na ten temat. Zbliża się wiosna, więc będzie można znów wyjść na dwór, pograć w Pokemony. No i dzisiaj opowiem Wam, jak gra wygląda grubo już siedem miesięcy po oficjalnej premierze. I jeśli jesteście tego ciekawi, to zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od najważniejszego. Całkiem niedawno w Pokemon Go pojawiło się osiemdziesiąt nowych Pokemonów do złapania. Jeśli jesteście zaznajomieni z anime, to pewnie pamiętacie, jak Ash Ketchum z Alabastii po opuszczeniu Wysp Pomarańczowych ruszył do regionu Johto, żeby łapać tamtejsze Pokemony. To był chyba trzeci sezon serialu, ale jeśli na przykład po prostu graliście w Pokémon Gold albo w Silver na Game Boyu, to właśnie stamtąd są te Pokemony, czyli Chikorita, Totodile, Cyndaquil i tak dalej. Trzeba przyznać, że ta aktualizacja z nowymi Pokemonami była bardzo długo oczekiwana przez graczy i bardzo potrzebna tak naprawdę. No ale czy to wystarczy, żeby przyciągnąć większą część z nich z powrotem do gry? No i niech za odpowiedź posłuży moje własne doświadczenie. Otóż całkiem niedawno odbył się event w warszawskim centrum handlowym Arkadia z okazji właśnie premiery aktualizacji i dodania nowych Pokemonów. No i akurat szedłem sobie do kina w tamten dzień na wieczorny seans pewnego filmu, więc troszeczkę w centrum handlowym jest mniej osób. No ale mimo wszystko widziałem naprawdę masę, masę ludzi, którzy chodzą, wiecie, z powerbankami, łapią Pokemony. No i myślę sobie, nie mogę być gorszy, prawda? Odpaliłem aplikację, a tam patrzę, cztery lury obok siebie, masa Pokemonów wyskakuje. No jak graliście, to pewnie wiecie, o czym mówię. Troszeczkę się spóźniłem na seans, no ale nieważne. Złapałem sobie chyba z pięć czy sześć nowych Pokemonów z tej drugiej generacji. No i cała ta aktualizacja zaintrygowała mnie na tyle, że do gry wróciłem na dłużej i gram już przez dobre dwa tygodnie chyba od momentu tej aktualizacji i trochę jeszcze wcześniej. Na co zwróciłem uwagę, co się zmieniło od momentu, jak grę porzuciłem i teraz do niej wróciłem, to Niantic kompletnie zmieniło system szukania Pokemonów. Teraz mamy zdjęcia tego, gdzie dany Pokemon może być, w sensie zdjęcia Pokestopów. A jak sobie klikniemy w konkretne miejsce, możemy zaznaczyć takie łapki i gra pokaże nam na mapie, przy którym Pokestopie najlepiej szukać danego Pokemona. Moim zdaniem teraz wygląda i działa to no tak jak powinno, ale zanim wprowadzono drugą generację, najpierw był taki mały teaser z nowymi jajkami tak zwanych baby Pokemonów i tam mogły się wykluć takie Pokemony jak Pichu, czyli mały Pikachu, Magby, czyli mały Magmar, Togepic znany z serialu, czy Elekid, taki mały Electabuzz. Przez ten czas Niantic w końcu wydało Pokemon Go Plus, czyli gadżet dla graczy, taki ni to brelok, ni to przypinka, ni to opaska. No i gadżet podobno całkiem przydatny, bo dzięki niemu możemy korzystać z Pokemon Go po wygaszeniu ekranu w telefonie. Można tak wykluwać jajka, zbierać przedmioty z Pokestopów, no i oczywiście łapać Pokemony. Jednak z tego co czytałem, ma on całkiem spore problemy z łączeniem się przez Bluetooth, szczególnie z telefonami z Androidem, no i cena też nie jest zbyt zachęcająca, bo w Polsce trzeba za taki gadżecik wydać nieco ponad dwieście złotych, więc tylko dla najwierniejszych fanów. Została też wydana bardzo okrojona z funkcji aplikacja na Apple Watcha, którą podobno nie warto w ogóle instalować. Android Wear jeszcze się swojego odpowiednika nie doczekał, chociaż Niantic zapowiada, że aplikacja w końcu się ukaże, ale kiedy? No jak to bywa w ich przypadku, oczywiście nie wiadomo. W tak zwanym międzyczasie został wprowadzony też Buddy System. Można teraz wybrać jednego Pokemona, który maszeruje razem z nami, przez co zdobywa candies odpowiednie dla swojego gatunku, dzięki czemu możemy go sobie coraz bardziej masterować. Co ciekawe, taki mały easter egg od twórców, jeśli przejdziemy dziesięć kilometrów z Pikachu jako naszym buddy, to na ekranie naszej postaci zamiast stać przy naszych nogach, będzie się on znajdował na ramieniu naszego awatara, tak jak w przypadku Asha Ketchuma. Bardzo fajny smaczek dla fanów serialu. No i możecie spróbować albo napisać, czy takie coś mieliście u siebie. W grze jest teraz też sporo eventów, takich ogólnoświatowych. Był między innymi event halloweenowy, kiedy można było złapać więcej Pokemonów duchów, świąteczny, gdzie była szansa na złapanie Pikachu w czapce Mikołaja. Był też niedawno event walentynkowy, gdzie była szansa na złapanie Pokemonów koloru różowego, takich jak Jigglypuff czy Chansey. No i na początek taki mały, malutki tip związany z już tą drugą generacją Pokemonów i ewolucjami Eevee, bo w Johto Eevee otrzymał dwie kolejne ewolucje, Espeona i Umbreona. No i żeby wyewoluować Eevee do któregoś z nich, trzeba zastosować podobny trik jak przy pierwszej generacji ze zmianą imienia tegoż stworka. Żeby mieć Espeona przed ewolucją trzeba nadać mu imię Sakura, a żeby mieć Umbreona, Tamao. Co ciekawe, warto pamiętać, że Pokemon Go cały czas nie jest dostępny na całym świecie. Dopiero w styczniu zostało wprowadzone między innymi do Korei Południowej, a do dzisiaj nie jest dostępny na przykład w tak wielkim kraju jak Chiny.
Kiedy my w Polsce zdążyliśmy się Pokemonami już nieco znudzić, akurat w Brazylii, w okolicach Igrzysk Olimpijskich, dopiero doczekali się swojego dostępu do gry. Na pewno czekamy jeszcze na walki pomiędzy samymi graczami. Myślę, że taka aktualizacja będzie dopiero czymś, co naprawdę może przykuć graczy z powrotem do telefonów. W końcu sam fakt złapania ich wszystkich może no nie wystarczyć. O ile Pokemon Go jest całkiem socjalną grą, to i tak cały czas gramy tak naprawdę sami dla siebie. No a walka z kolegą, mamą, babcią, nauczycielem to już nieco inna sprawa. Walki w Pokemonach są przecież tak samo ważne jak schabowy i rosół co niedzielę dla każdego Polaka. No albo pierogi na Wigilię. No po prostu jest to taka nierozerwalna część, o to w Pokemonach chodzi, że Pokemony ze sobą walczą. Na pewno równie oczekiwaną funkcją jest wymiana Pokemonami znana z gier. Niestety nie wiadomo, kiedy obie z nich będą wprowadzone, ale myślę, że Niantic nie może zwodzić za nos graczy w nieskończoność i któraś z nich na pewno będzie wprowadzona jeszcze w tym roku. No i mam nadzieję, że będą to walki, które będą gdzieś wprowadzone, jak będzie lato. No ale czy tak będzie? Zobaczymy. No i to by było na tyle. Dajcie znać, jak wy oceniacie grę po tych siedmiu miesiącach od premiery. Czy gracie cały czas, czy może planujecie wrócić na wiosnę, kiedy będzie już ciepełko i będzie można sobie wyjść na spacer. W opisie zostawię wam link do pomysłów pewnego grafika, jednocześnie gracza w Pokemon Go, na to, jak można Pokemon Go rozszerzyć, rozbudować i jakie nowe funkcje można by wprowadzić. Kilka pomysłów jest naprawdę świetnych, no i polecam sprawdzić, jak mogłoby to wyglądać według właśnie tego pana Alberta Choja, który sobie to wszystko wymyślił. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku za tydzień. No i co? Cześć, cześć, cześć.